Hej wszystkim! Ostatnio zamawiając żelopisy z Aliexpress trafiło się tak, że zobaczyłam dość ciekawą książkę, która wydała mi się być nie AI. Więc postanowiłam ją zamówić, szczególnie że kosztowała ona naprawdę bardzo mało, jeżeli chodzi o podręcznik do rysowania. Natomiast jest jeden szkopuł, bo jest napisana po chińsku. Ale nie odwiodło mnie to od zakupu i w ten oto sposób dzisiaj będziemy patrzeć i sprawdzać tę oto książkę. Podstawy rysowania mangi i zobaczymy, czy uda mi się cokolwiek na jej podstawie narysować. Na pewno stworzę ilustrację i zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale najpierw oczywiście zapoznamy się z tym, co jest w środku i zobaczymy, czy to naprawdę będzie pomocne, czy jednak będą tam obrazki AI. Sam podręcznik, sama książka wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie i nie zauważyłam, żeby miała jakieś znamiona AI, więc mogę Wam, mam nadzieję, z czystym sercem to pokazać i w ogóle zobaczymy, co jest w środku, bo też wydaje to wydawnictwo, jest tutaj wszystko napisane, to jest ptpress.com, a tak ogólnie to jest to taki podręcznik dla początkujących, jeżeli chodzi o mangę, w wersji, sami widzicie, chińskiej, więc no za bardzo tutaj angielskiego nie zobaczymy, ale w sumie chciałam sobie ją kupić, żeby się zainspirować, może coś tam podłapać i zobaczyć w ogóle, jak są tworzone takie książki, podręczniki. Jeżeli chodzi o cenę, no to ona była naprawdę zawrotna. Ponad 15 zł. Zobaczcie, jaka jest nawet gruba. No więc skusiłam się. Wygląda jak jakiś taki magazyn w sumie, <laughs> mogłabym to tak podsumować. I może sobie przetłumaczymy tutaj okładkę, żebyście <laughs> też mniej więcej widzieli. Mamy tutaj nowicjusz komiksowy, czyli dla początkujących, szybki przewodnik opracowany przez Original Power Plant, podstawowe, kompleksowe, popularny podręcznik wprowadzający do komiksów, zeskanuj kod QR, aby obejrzeć film i uzyskać 560 minut samouczka wideo. Wszechstronne wyjaśnienie, analiza ukierunkowania, instrukcja krok po kroku, nauczę Cię przedstawiać świat wymiarowy w swoim sercu. No dobra, wiecie, to jest takie bardziej <laughs> łamane przetłumaczenie, ale przynajmniej widzimy, że jest to taki podręcznik od podstaw niby. Zaraz zobaczymy jeszcze tył. A tutaj mamy napisane, że seria Krótki przewodnik po komiksach dla początkujących i jest tutaj kilka różnych, aż 4. Tutaj mamy kod QR, żeby zobaczyć, no i jakieś tam właśnie projekt okładki jest napisane, ilustracja na okładce, propozycja kategorii, strona internetowa wydawnictwa. Więc mam nadzieję, że nie jest to AI. Zresztą po samej okładce nie wygląda, jakoś nie mam za bardzo podejrzeń. <laughs> Myślę, że możemy sobie zajrzeć do środka i zobaczyć, co tutaj się znajduje, a później z czegoś na pewno skorzystam. Tylko nie wiem, czy będę tego używać raczej do inspiracji, czy właśnie do robienia czegoś krok po kroku.
No i tak, tutaj mamy okładkę. W ogóle te kartki są takie właśnie typowo no, magazynowe, coś takiego, albo jak japońska manga też ma takie podobny papier. O, tutaj mamy nawet ISBN i 2021, to może wtedy jeszcze nie było tego <laughs> AI. Okej, jest spis treści. W ogóle zobaczmy, co ten spis treści nam oferuje. Książka podzielona jest z tego, co widzę, na 4 rozdziały i mamy zrozumienie stosunku głowy do ciała, później mamy kształtowanie głowy i ekspresji, później kształtowanie tułowia postaci i na samym końcu dynamika postaci. Może po kolei powiem Wam mniej więcej na podstawie tego <laughs> spisu treści po prostu dalej, co się gdzie znajduje. Mamy stosunek głowy do ciała u osób zdrowych w różnym wieku. Mamy tutaj, z tego co widzę, pokazanie, że na przykład takie najmniejsze dziecko mieści się 3 razy głowa w jego ciele, później 4, 5, 6, 7, 8 aż do dorosłego. Na szóstej stronie mamy stosunek wielkości głowy do ciała postaci komiksowych, czyli tam były normalne postaci takie prawdziwe, a tutaj mamy komiksowe. Następna strona ósma to metoda kształtowania głowy, jak rysować głowę z wielu perspektyw. No dobra, jest na wprost, jest tak trochę na boku, tutaj patrzy bardziej, tutaj jeszcze tak w tą stronę, no taka przekrzywiona. I z tego co widzę, to mamy postać damską i męską. Wydaje mi się, że to jest męska, ale to jeszcze pewnie zobaczymy. O, tutaj mamy nawet napisane, że jest na przykład 15 stopni, tu jest 45, tu jest 75. I tu już się zaczyna wyraz twarzy, z tego co widzę na stronie 9 aż do 12. Są różne wyrazy twarzy do narysowania, chociaż te wyglądają dosyć podobnie, ale to pewnie sobie przetłumaczymy, jeżeli będę z tego korzystać. I aż do strony 12 jest ten wyraz twarzy, a na stronie 12 zaczyna się wyraz fryzury. <laughs> Ok, mamy różne fryzury do dyspozycji, jak je rysować. Tutaj chyba jest tak szkic i to, co powstaje dalej, szkic i to, co powstaje dalej. I aż do strony 17 mamy różne, różne fryzury. Tutaj, o kurczę, no trochę są takie zawiłe, tutaj taka poszarpana, też jakieś męskie, mega fajnie zrobione. O, nawet dredy mamy do zrobienia i coś jak jest wiatr. Tu już w 3 etapach. I zaczynamy przedstawienie rysów twarzy, jak rysować oczy od strony 17 do 19. Tutaj w ogóle troszkę spikselizowane jest, ale oczy bardzo ładnie wyglądają, może takie oczy też narysujemy. Czyli przez te dwie strony mamy oczy, kolejne tak wyglądają, różne style po prostu nam pokazują. Następnie mamy jak narysować nos i kolejne jak narysować usta. No takie dosyć uproszczone, bo jeżeli chodzi o mangę, to zazwyczaj są takie uproszczone rzeczy, ale też mamy zwykłe usta pokazane. Kolejnym rozdziałem tutaj na tej stronie zaczyna się wyrażanie ekspresyjne.
I są różne, no po prostu twarze. Tutaj jakaś taka smutna, tutaj taka, no nie wiem, myśląca. Następnie mamy, ojoj, jaka naburmuszona tutaj jest, tutaj taka tęskniąca. No różne bardzo fajnie są one wyrysowane, więc można sobie na podstawie tego popatrzeć, jeżeli chcemy stworzyć jakąś postać, jakąś mimikę. A tutaj mamy właśnie łączenie mimiki twarzy i gestów. Już zaczynamy, czyli na przykład mamy jakąś twarz i do tego rączki coś robią. No i tutaj mamy pokazane kilka przykładów. No pięknie to wygląda. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem zaskoczona tym, jak to wygląda. I tutaj się kończy ten rozdział. <laughs> To tak śmiesznie wygląda, chyba trochę za daleko jest jednak to oko, nie wiem. Ale lecimy dalej, bo tutaj już zaczyna się tors i figura, czyli rozdział trzeci. Podpisane jako zmiany kręgosłupa pod wpływem różnych ruchów, więc wyrysowane są, jak ustawiony jest ten kręgosłup. No mega fajne. Tutaj kolejne na podstawie właśnie damskiej i męskiej sylwetki, ale kolejne tutaj zaczyna się, jak narysować ciało. Czyli kiedy mamy podstawę tego, jak kręgosłup jest umiejscowiony, to później możemy narysować to ciało. I tak to mniej więcej się prezentuje. Kolejnym podrozdziałem są różne przejawy budowy ciała mężczyzny i kobiety, czyli pewnie jak się różnią po prostu te ciała, jak je rysować. A to chyba tylko tyle w sumie, czyli pewnie jakieś małe wskazówki są. A następny rozdział to kończyny górne postaci, także mamy ręce, mamy ramię i tutaj jeszcze nawet dłonie. Ojoj, ale tych dłoni tutaj jest. No jednak dłonie są skomplikowaną <laughs> rzeczą do narysowania, więc fajnie, że ją tutaj uwzględnili i bardzo ciekawie to wygląda. Następnie mamy kompleksowe ćwiczenia tułowia i kończyn górnych. Wszystko to, co możemy zobaczyć, to po prostu sylwetka aż do ud. Tutaj też mamy różne takie przedstawienie postaci i tutaj już się kończy. Następnie mamy kończyny dolne postaci, więc mamy nogi, mamy też pupę tutaj z tyłu i w ogóle fajne to jest rozmieszczenie. No genialnie to wyrysowali moim zdaniem. Tutaj mamy już stopy. Stopy również są dosyć trudną <laughs> rzeczą do narysowania, szczególnie kiedy mamy zrobić jakieś paluszki. No i tak to jest tutaj narysowane. O, nawet już tutaj jest postać w całości z nogami i sam koniec już tych nóg to połączona praca nóg i stóp. Czyli mamy je razem tak jakby stały, leżały, jakoś były ułożone. Po prostu tutaj mamy wersję siedzącą, tutaj taką na kolanach, a tutaj w ogóle bardzo fajna perspektywa też, gdzie są uwzględnione takie ładne nogi. Mamy kolejny rozdział i tego mi nie przetłumaczyło, bo chyba nie było czwórki napisanej, ale 4.1 to kluczem jest opanowanie środka ciężkości. Uuu, coś ciekawego. Pokazany środek ciężkości, czyli na czym się ta postać opiera i wyrysowana sylwetka. Bardzo ładnie wyglądają te postaci. Nie wiem, który raz już to powiedziałam, ale podoba mi się ta książka naprawdę.
Dalej mamy wykonywanie ruchów podstawowych, leżenie, jakieś nachylenia, postać na jednej nodze. Tutaj mamy siedzącą, tutaj zasłaniającą się, leżącą, skaczącą i specjalne wykonywanie akcji. Nie wiem, jakieś odbijanie piłki, jakieś takie dziwne pozy, bardziej pewnie sportowe. Tutaj <laughs> nawet mamy z mieczem postać. Dużo tego. Tu się łapie za brzuch, tutaj jest taka klęcząca. No tutaj już są akcje takie typowo bijatykowe. <laughs> Następna z mieczem, tutaj kopniak. I mamy rozdział piąty, któremu nie zrobiłam jeszcze zdjęcia, bo on był pewnie z tej drugiej strony. Czyli te cztery rozdziały z przodu mają jeszcze kolejne cztery, więc jest razem jednak 8, także bardzo dużo. No i tak, mamy piątkę. Czyli te postacie w wersji Q. Czym są znaki wersji Q? Jest tutaj... Aha, może to jest chibi po prostu. To jest większa głowa, jak możemy zobaczyć. I tu w taki malutki, na przykład to jest taka chibi, pewnie jak się różni, co? Jak rysować postacie wersji Q? No myślę, że to są chibi. <laughs> Chibi wersja na pewno. Tak, zdecydowanie. Jakie słodziaki! Genialne. O, nie no, piękne, to jest piękne. Ja muszę coś takiego narysować, to po prostu to jest cudo. Ale tego dużo, słuchajcie. No podoba mi się, ale ekspresja genialne. Następnie mamy jak narysować ciało postaci w wersji chibi. Czyli tutaj oj, nie no, ja po prostu jestem przekupiona tym, jak te palce, jak te dłonie wyglądają. No one, czyż one nie są cudowne? No po prostu piękne. Kolejny podrozdział to wyrażanie akcji postaci w wersji chibi. Tutaj mamy akcję, tak jak się przechyla do tyłu. Tutaj mamy jakieś małe elementy. Tutaj się zastanawia albo stoi. Też takie słodkie zbliżenia na twarz, jakieś takie szczegóły. Stoi na jednej nodze, również takie zbliżenie. To jest cała w sumie chyba jedna taka sylwetka pokazana na dwóch stronach. O mamo, jakie to jest cudne! No nie mogę się napatrzeć. Genialne, genialne. O, to już takie średnie, bo ta twarz wygląda dosyć dziwnie, ale no fajnie, że w akcji jest również pokazana ta wersja chibi. Mamy kolejny podrozdział, czyli 5.3 i są to postacie w wersji chibi o różnych rolach. Tutaj nie wiem, o co chodzi. O różnych rolach. Pewnie jakoś tak dziwnie jest to napisane. A, może chodzi po prostu o te ubrania, że jest, nie wiem, jakaś pokojówka albo jakaś księżniczka, coś w tym stylu. O, chyba tak. Pewnie w zależności od rodzaju postaci, jaki ona zawód wykonuje albo kim jest. Tutaj wyrysowane są różne przebieranki. <laughs> Tak jak wygląda. O, tutaj też jest taka bardziej szkolna zawadiaka. I następny mamy szósty rozdział, czyli chibi już się skończyły z tego, co widzę. Mamy ekspresję ubioru postaci komiksowych i zaczynamy od pojawiania się zagnieceń na ubraniach. Słuchajcie, nawet zagniecenia nam tutaj pokazują. Za 15 zł taka książka?
Nie no, dla mnie jak najbardziej spoko. Nawet do tej pory i nawet, że jest po chińsku, no w tych czasach mamy ten Google Tłumacz, szczególnie, że możemy sobie aparatem zrobić zdjęcie i nam ładnie przetłumaczy. Może niekoniecznie idealnie, ale pewnie możemy się spodziewać mniej więcej, co tutaj jest napisane. Przynajmniej te rysunki nas mogą też zainspirować, więc mamy te wszystkie zagniecenia pokazane, wypisane. No, tutaj można się narobić taką spódnicą czy sukienką, albo z takimi falbankami. 6.2 to prezentacja różnych stylów ubioru. Więc mamy taką na przykład z mundurkiem, jakieś takie bardzo ładne dziewczęce. Tutaj już mamy bardziej skomplikowane ubiory, jakaś szlachta, księżniczki, książęta. O, i tutaj jest cała postać narysowana. Bardzo długie <laughs> nogi ma z tego, co widzę. A, jest ubiór na niej narysowany, czyli jak ten ubiór wyglądałby tutaj, chociaż brakuje góry <laughs> akurat. I tutaj, no, niekoniecznie takie same, ale okej, rozumiem, o co tutaj chodzi. Następny rozdział, siódmy, przedostatni, to rysowanie kompozycji wieloosobowych i jest zespół dwuosobowy, czyli jak rysować dwie osoby obok siebie albo ze sobą, jakie będą miały pomiędzy sobą jakieś relacje czy coś. No i tu jest na przykład na takim trójkącie wyrysowane na podstawie tego jednego takiego rozmieszczenia, więc tutaj mamy też szczegóły. O, i tutaj dokończona wersja, jak to zrobić. Następnie 7.2 to kombinacja czterech graczy, <laughs> czyli cztery postaci. No, to jest dopiero wyzwanie, powiem Wam, narysować więcej osób na jednym rysunku, tak żeby się te wszystkie proporcje zgadzały i to wszystko, całe rozmieszczenie. Tutaj widać, że jest na podstawie takiej krechy, czyli tutaj jest najdalej, tutaj najbliżej i są naprawdę przeróżne figury, w sensie tak jak są one rozmieszczone. Tylko dziwne, że zaczyna się od twarzy. No nie wiem, ale no tak mniej więcej jest to wyrysowane. Każda postać pewnie osobno <laughs> i ten kotek tutaj się tak patrzy. Okej, mamy tu końcówkę. I ósmy, ostatni rozdział to ta perspektywa, z tego co pamiętam, tak, perspektywa i reprezentacja sceny. I najpierw mamy zrozumienie perspektywy 8.1, więc super, że to też jest uwzględnione tutaj na koniec. Tak to, no tutaj trzeba by było jednak się zagłębić bardziej w tekst, jeżeli chodzi o perspektywę, bo to jest już grubsze <laughs> do zrozumienia. O, pięknie to wygląda. Następnie mamy pewnie jakąś roślinność, jak rysować różne małe sceny. Okej, mamy jakieś roślinki, więc też fajnie. <clears throat> Mamy taką inspirację, co możemy narysować w swoich ilustracjach. Tutaj też jakieś drzewa. No. Nie no, ja nie chcę się, powiem Wam, powtarzać cały czas, że bardzo mi się to podoba. Jestem naprawdę zafascynowana tą książką.
Fajne te rzeczy tutaj dają jako przykłady. No może troszkę są rozpikselizowane, ale no nic nie szkodzi. 15 zł, <laughs> więc wiecie. Następnie mamy 8.3, to są przykłady rysowania różnych teł i na przykład mamy willę i krajobraz wiejski, czyli tutaj mamy tę willę wyrysowaną. No powiem Wam, że to jest akurat bardzo trudne do zrobienia i nie jest to pokazane od samego samiutkiego początku, tylko tu mamy pierwsze takie... No ciężko to by było raczej rozrysować bez jakiegoś takiego zrozumienia <laughs> tej perspektywy, czyli willa. Willa jest tutaj dokończona, tak ona wygląda. A następnie mamy krajobraz wiejski. Aha, tu jeszcze jest willa i tu mamy ten krajobraz wiejski, czyli już taki rzut na całe miasto, znaczy na całą wieś. <laughs> Mamy kościół, jakieś tam domki i dużo, dużo zieleni dookoła. I to jest po prostu wyrysowane tak bez niczego, żadnych jakichś takich linii za bardzo pomocniczych, tylko no tak to się prezentuje. Po prostu ja bym to potraktowała bardziej jako inspirację niż jako taką naukę tej perspektywy. Następnie mamy ostatnią rzecz, czyli wyrażanie atmosfery i tła. Czyli tło razem z postacią, <laughs> jaka stopa z przodu. No tak, wpasowanie po prostu postaci do tego tła. I tutaj kolejny, czyli tak jakby, wiecie, w tej książce czego się nauczyliśmy, tak na przykład te rysunki powinny na koniec wyglądać. I tak sobie myślę, że zrobimy po prostu na podstawie tych różnych rzeczy, które są w tej książce, właśnie taką postać z tłem. Taką, no myślę, że chyba czarno-białą. Nie będziemy jakoś kolorować, tylko zrobimy sobie ją na przykład cienkopisem albo ołówkiem. Tak po prostu, żeby było mangowo i postaram się stworzyć <laughs> taką pełną ilustrację. Myślę, że chyba na formacie A5. Dajcie mi znać w ogóle, co sądzicie o tym. Moim zdaniem jak najbardziej na plus 15 zł. No jest to super opcja, więc bardzo Wam polecam. Na Aliexpress znajdziecie. Tylko ciężko jest to wyszukać, ale z tego co widziałam, to jest po prostu napisane jako podręcznik dla początkujących i podstawy mangi, wersja chińska, coś w tym stylu, także w ten sposób to znajdziecie. No i są, tak jak tutaj z tyłu nam mówi wydawnictwo, aż 4 różne rzeczy, więc no z chęcią bym się w sumie skusiła. Wyciągnęłam swój szkicownik i postanowiłam zrobić wersję chibi tego, co nam tutaj przedstawia producent, wydawnictwo, autor. No, generalnie zaczęłam od tego rozdziału, gdzie pokazana jest pozycja, gdzie siedzi chibi. I z tego, co wyczytałam, to jest taka wskazówka, że postaci chibi są raczej krótkie, szczególnie takie, gdzie mieszczą się te dwie głowy, więc nie mogą wykonywać pewnych czynności tak sprawnie jak postacie, gdzie mieszczą się 5 do 8 głów. Więc no, tutaj nie mamy jakiegoś takiego dużego pola do popisu i to, z czego korzystałam, to pozycja siedząca jednak to była, nie taka przechylona.
I autor mówi nam, aby naszkicować pozycję siedzącą postaci i zwrócić uwagę na stosunek głowy do ciała. Spraw, aby postać wyglądała uroczo i zwróć uwagę na koordynację ruchów. Później na podstawie poprzedniego kroku dodaj włosy, rysy twarzy i styl ubioru. Upewnij się również, że oczy są duże i okrągłe. Ja natomiast skorzystałam z <laughs> tej wersji, która mi się bardzo spodobała i nie zrobiłam jej takiej samej. Następnie mamy kontynuuj przedstawienie szczegółów szkicu, aby postać stała się bardziej wyrazista i żywa. Później coś nam pisali o metodzie kopiowania, żeby uporządkować obraz, ale tutaj za bardzo <laughs> nie wiem, o co chodzi, czy to po prostu trzeba nałożyć kartkę na kartkę, że najpierw robimy szkic, a później, żeby nie było tak brudno, to robimy na osobnej kartce odrysowując. Trzeba na pewno zwrócić uwagę na zmiany grubości i wyrazistości linii, na przykład linie brwi, linie górnej powieki są grube i mają zmienne kontury. Ponieważ jest to postać w wersji chibi, budowa ciała jest stosunkowo prosta, także struktura ubioru również powinna być prosta i nie ma potrzeby bardzo dokładnego dorysowywania szczegółów, na przykład falbany są po prostu takimi dużymi plisami, proste i wyraźne linie sprawiają, że obrazek wygląda po prostu lepiej. Na koniec piszą, aby dodać cienie. Ja, jak już widzicie, powoli kończę szkic, więc jeszcze przejdę do tego wyrazu twarzy i on był po prostu opisany jako wyraz płaczu ze strachu. Użyj pustych kółek, aby przedstawić oczy i dodaj linię w kształcie łez na dolnej powiece. Otwórz szeroko usta i użyj falistych linii, aby przedstawić dowolną wargę. Dodaj pionową linię na środku czoła. Te wszystkie szczegóły będę jeszcze robić cienkopisem później. Także zabrałam się za ten line art, no i zaczęłam w sumie od włosów. Starałam się nie robić jakoś zbyt dużo szczegółów, no bo tak jak nam sam autor mówi, jest to wersja chibi, także zbyt dużo różnych rzeczy tutaj nie powinno się znaleźć. A i jeszcze na tło skorzystałam z drzewa bananowego. <laughs> Było napisane, żeby zwrócić uwagę na to, że jego liście są duże i popękane. Dorysowałam także skały. Inspirowałam się już końcówką książki i czegoś ta moja chibi musiała się przestraszyć, także pająk tutaj w kadrze zagościł. Coś się musiało zadziać. W międzyczasie, zanim jeszcze zaczęłam rysowanie, przejrzałam sobie mniej więcej tę książkę. Oczywiście najechałam Google tłumaczem, <laughs> żeby popatrzeć, co tam jest ciekawego, czy jest coś, czym mogę się zainspirować. No i fajne jest w tej książce te takie malutkie postaci z dymkami i one dają nam pewne wskazówki. No i tutaj pokażę Wam na przykład dwie takie postaci, już zeskrinowane, przetłumaczone tym takim koślawym polskim. Tutaj bym się też nie sugerowała. Oczywiście, jeżeli jest tutaj ktoś, kto zna chiński, no to przepraszam <laughs> bardzo za wrzucanie takich rzeczy, ale no inaczej tego nie przetłumaczę. Przynajmniej wiemy mniej więcej, o co chodzi. A, właśnie, bo o tych cieniach nie było jakoś zbyt dużo tutaj mowy. Ja dorobiłam je tak intuicyjnie i postawiłam na kreskowanie, szczególnie, że robię to cienkopisem, więc tym cienkopisem bazgrałam tam, gdzie miało być najciemniej.
Autor nam mówi, że dorabianie tła jest tutaj bardzo ważne, bo jednak kiedy mamy postać bez niczego, to jest ona monotonna. <laughs> Tak było napisane. Więc ważne jest zrobienie tego tła, aby przyciągało uwagę, aby coś się właśnie na nim działo. Dlatego ja postanowiłam zrobić dosyć dużo tych elementów i wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wygląda, szczególnie z tym pająkiem. Pająk jednak stał się postacią pierwszoplanową razem z moją chibi. W ogóle pierwszy raz rysowałam taką ekspresję na twarzy. Nigdy wcześniej nie robiłam tego typu miny na moich postaciach, więc jest to też pierwszy raz, że skorzystałam z czegoś takiego. Myślę, że z chęcią sięgałabym po jeszcze inne śmieszne miny. Jestem naprawdę zadowolona z tej książki. Powiem Wam, że dała mi bardzo dużo inspiracji, mimo tego, że jest po chińsku. Mogę sobie przetłumaczyć, prawda? Ale nawet samo patrzenie na te obrazki, na te wszystkie rysunki, na to, jak postaci są uwzględnione, jakie mają pozy, jakie można też szczegóły dodać, no to od razu chce się po prostu rysować, kiedy się na to patrzy. Ale muszę wspomnieć o jednym. Jest napisane, może raczej kierowane są to dla początkujących rady, ale nie, zdecydowanie nie są to dla początkujących. Już myślę, że ktoś powinien umieć mniej więcej rysować, bo tak patrząc na to wszystko, no nie jest to jakoś tak mega szczegółowo wyjaśnione od samego początku, jak to wszystko rozrysować, no bo jest to po prostu o rysowaniu książka, także no tutaj by się przydało więcej jakichś takich szczegółów z tych szkiców, szczególnie później w tym perspektywicznym spojrzeniu na rysowanie. Więc dla inspiracji, dla samego takiego popatrzenia, jak co można narysować, myślę, że z chęcią sięgnęłabym po te inne części. Wydaje się być spoko, nie zajmuje dużo miejsca, jest w takiej <laughs> formie magazynu. No i co ważne, przeglądając wszystko, czytając, no nie wykryłam tam AI, więc jestem zadowolona. No i na dzisiaj to już wszystko. Ja jestem naprawdę zdziwiona tym, jak fajna jest ta książka. I dajcie mi znać, co o niej myślicie. Czy gdyby była na przykład po angielsku, to byście ją zamówili, czy na przykład tak jak ja po chińsku i wykorzystalibyście ją do inspiracji, albo sobie ją po prostu przetłumaczyli. Cieszę się, że w tym natłoku AI można jeszcze znaleźć perełki. Chciałabym naprawdę, żeby AI-owe rzeczy były podpisywane jako wygenerowane. No, to by było na tyle, <laughs> także ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15:00, także do zobaczenia i pa!